Do wszelkich zduńskich prac potrzebna jest bardzo dobra glina. Do czarnego pieca oczywiście musi być glina czarna, co tutaj mamy też i taką. Glinę przemrożoną przez zimę i wysuszoną suszą można spokojnie przez sito przesiać. Wtedy odpada żmudne czyszczenie z kamyczków. I po 2 tygodniach moczenia mniej więcej będzie można już tą glinę użyć do zaprawy. Tutaj może troszeczkę szybciej da się rady to zrobić. O, tutaj zostają grudki. I te grudki do wymoczenia jeszcze raz idą tutaj do drugiej kastry. I w ten sposób przygotowujemy zaprawę do budowy pieca.